Cześć! Dzisiaj chciałbym Wam pokazać, jak z mubi.pl odzyskać 150 zł za kupione ubezpieczenie OC. Nie jest to nic skomplikowanego, ale po prostu pokażę, na czym to polega. W przyspieszeniu oczywiście, bo tutaj nie ma nic skomplikowanego, czegoś, czego byśmy nie musieli zrobić przy zakupie dowolnego ubezpieczenia OC. Ja tutaj skorzystam już z danych samochodu, dla którego faktycznie kupiłem ubezpieczenie OC przez mubi.pl. Bonus dostałem jeszcze za swoje poprzednie auto i ten bonus pokaże, że faktycznie mubi.pl zrobiło ten przelew. Widać, jest to samochód, samo OC, jest to Land Rover z 2000 roku, silnik 4.0 V8. No więc tutaj można się spodziewać, że to OC nie będzie należało do najtańszych. Tutaj podałem dane trochę prawdziwe, trochę nie, <laughs> ale wszystko się mniej więcej zgadza dla tego samochodu. No, szybko tak zobaczymy, co tu jest. Najpierw dane samochodu podstawowe, następnie dane właściciela. Tak, szybko to przewinę, bo myślę, że to nie jest nic ciekawego, na czym należy się skupiać. Klikamy kalkuluj. OK. Tutaj nam sprawdza wszystkie oferty wszystkich towarzystw ubezpieczeniowych. OK. Mamy podsumowanie, tu na samej górze będzie reklama, ale niżej już mamy tańsze opcje OC. No, dla takiej pojemności silnika no nie ma co się spodziewać, że to będzie tam 200 zł, tak? Tak jak dla Trabanta, którego posiadam. Co ciekawe, Mubi.pl jeszcze jakiś czas temu nie miało po prostu w wybieraniu Trabanta. Nie wiem, czy to się zmieniło, ale jak chciałem kupić przez Mubi.pl, to no niestety nie było takiej opcji. Więc no nie jest idealne. Dalej sobie klikamy kup teraz, postępujemy z tym formularzem, prowadzi nas za rękę, podajemy tam gdzieś dalej numer konta i tak po około chyba miesiącu przychodzi ten przelew. I żeby być słownym, pokazuję tutaj, że Mubi.pl faktycznie przelało mi te pieniądze. To było nie za Land Rovera, ale za BMW E46. Niestety drugi raz nie da się wykorzystać na swoje auto tego bonusu. Jest to jednorazowa nagroda. Co ciekawe, po tym jak kupimy ubezpieczenie przez Mubi.pl, dostajemy link i za polecenie znajomemu czy komuś, kto po prostu kupi przez ten link ubezpieczenie OC, dostajemy 50 zł. Taki limit to jest 2000 zł, no więc można polecić 40 znajomym, tak?
Ja taki link również zamieszczę w opisie. Jeżeli komuś pomogłem, to mam nadzieję, że skorzysta i kliknie w ten link, z czego po prostu będę miał jakieś tam pieniądze na kolejne OC pewnie. Ok, więc dzięki bardzo. No i zachęcam do korzystania z linku.